Siema, siema. Albo siema w kolejny dzień. <laughs> Ostatnio się Polo z tego śmiał, <laughs> że każdy odcinek się zaczyna siema w kolejny dzień. Ale co tam? <laughs> No taka jest prawda, no jest kolejny dzień. W sumie już jest siedemnasta. Ja dopiero zaczynam vlog. Dzisiaj miałem nie kręcić zupełnie nic. Mówię, robię sobie taki wolny dzień. Ale posiedziałem trochę w domu i tak sobie myślę, myślę. W sumie jest dzisiaj niedziela. Dobrze jest gdzieś wyjść. E, jadę teraz właśnie na Lapa Stairs. To się nazywa dokładnie trochę inaczej. E, S K coś tam. Nie, nie potrafię tego wy, wy, wypowiedzieć, także nie będę mówił. To są takie bardzo sławne schody, gdzie to jest jedna z głównych atrakcji Rio. Wiecie, jak jest Jezus, e, te schody są właśnie jeszcze na przykład ta e, głowa cukrowa. Głowa cukru. Głowa cukru. O, mój Uber podjechał. Głowa cukru, nie cukrowa. I te schody też są bardzo, bardzo popularne. Także, hello. E, także jadę tam. Później Jesus chce mi gdzieś wziąć jeszcze jedno miejsce, nie wiem, czy się spotkam z nim. No i stwierdziłem, że w poniedziałek dobrze jest rzucić odcinek, bo w poniedziałki są bardzo dobre wyświetlenia. Ludzie lubią oglądać w poniedziałki filmy. A zrobię sobie wolne jutro, czyli prawdopodobnie we wtorek nie będzie odcinka, albo w środę. Jeszcze się okaże. Ale po prostu potrzebuję. Jeden dzień potrzebuję wolnego. Dobra, mój Uber podjechał, ruszam. Dojechałem tutaj teraz na Lapa, tutaj gdzie byłem parę dni temu, ale dzisiaj przyjechałem oglądać te sławne schody, najbardziej sławne chyba w całej Brazylii, o których wie każdy. Zaraz wam trochę o nich opowiem. Pokażę wam jeszcze tutaj street art, jaki jest zarąbisty. Naprawdę dobrze to wygląda. Już się zaczyna klimacik, leci muzyczka.
Właśnie o tym też czytałem. O, tam to już impreza w pełni. O tym też czytałem, że tutaj dorwać na te schody, żeby nie było nikogo, to jest prawie niemożliwe. One mają sto dwadzieścia pięć metrów tam do samej góry. I zaraz wam pokażę po kolei. Wejdę najpierw po kolei do góry i później będę schodził. Tutaj są płytki z sześćdziesięciu różnych krajów. Budowa tych schodów zajęła dwadzieścia trzy lata. I po prostu ten wykonawca tych schodów za-, został tutaj znaleziony martwy. Wszystko rozpoczęło się tutaj od wykańczania po prostu pierwszej części, e, w barwach właśnie Brazylii, bo to był hołd dla Brazylii od niego. No ale później się wszystko tak zaczęło rozrastać, że wykończył je do góry samej. Z dwieście piętnaście stopni dokładnie do góry. Ponad dwa tysiące płytek. O, tu jest nawet napisane. <laughs> Z Michelin, Coca-Cola. Tu podobno naprawdę można nieraz bardzo ciekawe znaleźć. O kurde, o, wszedłem. Ja najpierw sobie nakręcę, a później będę robił zdję-, e, później sobie zdjęcia porobię. Colorida. Casa de Escada. Tutaj się nazywa to dokładnie Escadaria Selaron Selaron. Czyli tego... On miał nazwisko po prostu, Selaron. Był już Chilijczykiem. Czy tak się mówi? No chyba tak, no był z Chile po prostu. Dalej zobaczcie, tam przy tej fladze Brazylii na pewno chcę sobie zdjęcia zrobić. A później będę szukał jakichś ciekawych płytek. To od razu wam też pokażę. O, hinduska flaga. O, Kazachstan. <laughs> Fajne miejsce, naprawdę fajne. Cieszę się, że tutaj przyjechałem. Bo miałem dzisiaj nie wychodzić z domu, miałem zostać w domu i po prostu odpoczywać przed następnym ciężkim tygodniem treningowym. Ale mówię, co będę w domu siedział. Wyszedłem, przyjechałem tu i jestem mega zadowolony. Obrigado. O, jeszcze kawałek.
Não chega mais pra cá, tá muito não centralizado. Isso.
O, tu na górze się kończą. Wyczytałem teraz jeszcze ciekawą informację, że bardzo dużo z tych płytek ceramicznych, które tutaj są, takie różne, wiecie, z różnych tych, po prostu on dostawał w prezencie. Ludzie się dowiedzieli o tym, że on robi takie schody i tak dalej, poszło w świat. E, no i wysyłali po prostu lub przywozili. trzysta z nich wykonał sam, własnoręcznie, bo to był artysta. No a resztę dostał, no. Na początku też e, te, które tam na dole były, co, co zaczynało dopiero robić te schody, e, to po prostu zbierał gdzieś tu po różnych budowach i tak dalej. I stwierdził, że będzie wykańczał. Moim zdaniem miejsce obowiązkowe, które trzeba zobaczyć, jak się jest w Rio. No naprawdę robi duże wrażenie. Idę trochę na dół. Tak jak mówiłem, poszukam jakiejś ciekawej płytki. Eee, o, właśnie, patrzcie jeszcze to. Tutaj Snoop Dogg kręcił w ogóle teledysk, albo urywki teledysku eee, do jednej piosenki. Fajnie chodzić schodami, po których chodził Snoop Dogg. <laughs> Pewnie jeszcze tutaj skopcił niejednego blaciocha. Ja w Brazylii jeszcze nie paliłem ani raz. Trening, trening, trening. Znaczy na pewno zapaliłem, nie będę ukrywał. Normalna akcja, ale, ale jeszcze nie miałem. Znaczy okazję miałem, ale nie chciałem. Tak powiem. Indie. Nie mogę się doczekać, aż wrócę do Indii. Tam to się będzie działo. Patrzcie, ile tu ludzi cały czas chodzi. A teraz to i tak jest podobno mało. O, tutaj chyba jakiś hostel jest, bo pełno ludzi. Teraz to, nieraz to podobno jest tak, że tutaj jest <laughs> ciężko przejść, a o zdjęciu jakimś dobrym to podobno nie ma mowy. A dzisiaj myślę, że może coś mi się akurat uda zrobić, że będzie w miarę fajnie.
Szukam gdzieś, widziałem na internecie płytkę z Bobem Marleyem. <laughs> Muszę ją znaleźć, bo chcę sobie zrobić zdjęcie. Gdzieś tu na pewno na którejś jest. Ale to jest taka sztuka prawdziwa, co? Mega mi się takie coś podoba. O, jest i znalazłem. Patrzcie. Cyk, Bob Marley. No, a tu jeszcze Michael Jackson. Dobra, teraz tutaj jest najważniejszy punkt tych schodów, co już na samym początku widzieliście. Tutaj muszę czekać właśnie, żeby sobie zrobić zdjęcie. Kolejka jest, także po kolei. Ale dziewczyny się układają. <laughs> Właśnie spotkałem Polaków. <laughs> Pomogli mi porobić zdjęcia, także zarąbiście. Pozdrawiam serdecznie, jak może kiedykolwiek zobaczycie. Tu jeszcze parę tych chciałem zobaczyć kafelek, ale w sumie, w sumie lecę dalej. Szukałem jakiegoś akcentu polskiego, bo podobno jest, ale jakoś nie mogę znaleźć, nie wiem dlaczego. Pamiętajcie, to nie jest swastyka. To jest symbol pomyślności i szczęścia. To po prostu Hitler ukradł to. Hawaje. No dobra, mniejsza z tym. Idę dalej. Idę zobaczyć, co tu jeszcze jest yy, na tym Lapa. Byłem tu teraz wieczorem, co mogliście zobaczyć dwa odcinki temu. Ale... Kurczę. Nie wiem szczerze, w którą stronę muszę iść. Dobra, idę tam. Tutaj ta ulica Street Artu naprawdę fajna. Jak będziecie kiedyś tutaj, pamiętajcie, żeby też zajrzeć na tą ulicę i popatrzeć sobie, jakie ładne grafy są porobione. W ogóle teraz leci mecz. Wszędzie tutaj oglądają. Menu.
O Edmilson conversou com os dois zagueiros, Edmilson tem vinte e dois anos, está na experiência, está tão novos, e agora o técnico Abel Braga chama Artilheiro do Inter no Campeonato Brasileiro, Thiago Galhardo, camisa dezessete.
Zobaczcie, wszędzie tam się ludzie zebrali, żeby oglądać. Jest dwa jeden. Jego obrony. Nie, tam ten, mnie ta piłka słabo interesuje, tym bardziej brazylijska, także. Ale wiecie, wiecie, co jest sportem narodowym Brazylii? Właśnie piłka nożna. Tutaj każdy chłopczyk marzy o tym, żeby być piłkarzem, żeby zostać sławnym piłkarzem. Wczoraj oglądałem te, znaczy oglądałem, rozmawiałem o tym też ee, z Jezusem. I on właśnie mi opowiadał, że tutaj każdy, nie ma tu chyba ani jednego chłopca, <laughs> a może jakiś jest, ale większość tutaj się fascynuje piłką nożną. Oni kochają piłkę nożną. No i tak samo mi powiedział, że tutaj tak naprawdę jak się dostaniesz gdzieś dobrze, to można naprawdę dużo pieniędzy na to zarabiać. Zresztą każdy wie, że piłkarze wszędzie zarabiają bardzo dużo pieniędzy. No bo nie wiem dlaczego. <laughs> On mówi, że grał na początku w piłkę, ale później jakoś wolał iść się bić. <laughs> I tak już został w sportach walki. Tak to jest. Dobra, muszę znaleźć coś, co tu jeszcze porobić. Zaraz coś, coś wymyślę. Suwenir niestety zamknięte. Muszę sobie kupić magnes i obowiązkowo wysłać rodzicom kartkę, bo jeszcze z Brazylii nie poleciała. Tutaj się można podpisywać. Spoko. Tu jest chyba słynny ten rajdowiec, co tu niestety spłonął podczas wypadku. Ole, ale tam dzielnica, ojej. <laughs> Tam sam nie idę. Wiecie, co jest jeszcze tutaj bardzo przykre? No przecież patrzcie, wszędzie mecz oglądają, gdzie się tylko da. No, co miałem dokończyć? Co jest tu jeszcze smutne, to bezdomność. I to jest bardzo, to widać, bardzo. Śpią na ulicach i to tak na samych kartonach. Wiecie, gdzie indziej to jeszcze mieli porobione coś, że jakieś w namioty na przykład tam w Los Angeles albo coś, a tu śpią typowo na kartonie. Stawiałem jeden budynek, właśnie teraz zauważyłem. Co to jest? Jak ktoś z was wie, napiszcie mi w komentarzu. Ten z tyłu, za tym wiaduktem. Ciekawie wygląda. No a tutaj meczyk dalej się ogląda. Tutaj tym wiaduktem jedzie właśnie kolejka na Santa Teresa, dzielnicę. Ale nie wiem, gdzie się łapie. Niestety. A z chęcią bym się nią przejechał.
No i popatrzcie, jak wygląda teraz ta ulica, którą wam pokazywałem dwa dni temu. Tu wszędzie byli ludzie, tu wszędzie się ludzie bawili. <laughs> A teraz ulica jak ulica. Dobra, idę gdzieś na obiad, albo pojadę jeszcze stąd na Santa Teresa, tam gdzie miałem być wczoraj, a zaczęło padać. Muszę sprawdzić, jak daleko tam mam. Przyjechałem właśnie do miejsca, które się nazywa Santa Teresa. Jeździ tutaj normalnie taki e, żółty tramwaj, taki mały. Jego działalność w ogóle była zawieszona na dość długo, ponieważ w dwa tysiące jedenastym jakoś tak się wykoleił. pięćdziesiąt osób odniosło rany, znaczy zostało rannych. Wtedy zawiesili to, ale teraz podobno jeździ znowu. Ale czytałem na internecie, że naprawdę warto tu przyjechać i zobaczyć, jak to tu wygląda. Że w ogóle Rio to jest miasto kontrastów. E, wiecie, tam gdzie Copacabana, piękne hotele, plaże i tak dalej, zaraz obok favela. A ta dzielnica jest podobno jeszcze inna niż wszystkie. Także przyjechałem zobaczyć. No i od razu zjem sobie tu obiad. <laughs> Dobra, przechodziłem koło pierwszej, myślałem, że jakaś babka siedzi w oknie, a to... <laughs> Dobra, dobra. Dokładnie dojechałem. Favela Hype. To tu ostatnio miałem być właśnie z Jezusem. Co niestety... A, wczoraj! Co niestety nas złapał deszcz. Ja to bym powiedział, że to taka raczej hipsterska dzielnica. A przynajmniej tak wygląda. Nie no, hipsterska jest na maksa. <laughs> Inny rodzaj, inny sort e, ludzi, chyba turystów też można powiedzieć. No, to chyba turyści są mniej więcej, bardziej no. Tak mi się wydaje. Dobra, idę gdzieś na obiad. Nie wiem jeszcze na co mam ochotę. Ale gdzieś usiądę jeszcze, gdzie leci mecz. Teraz padła kolejna bramka. I emocje rosną. Wszyscy są tu zadowoleni, czyli ich drużyna wygrywa, także dobrze. Dobra, jest już osiemnasta. Właśnie siedziałem w jednej restauracji. Miałem brać jedzenie, ale tak stwierdziłem, że tutaj jestem na górze. E, znaczy na górze. <laughs> Że tu jest bardzo ładny widok. O, to są takie wagoniki właśnie. Jak w Portugalii. Prawie. No. Idę po prostu jeszcze popatrzeć na jakiś ładny widok gdzieś. Tylko gdzieś muszę go tu znaleźć.
Zdecydowanie inaczej to wygląda. Ale się drą chyba. Chyba znowu gol. Ciężki tydzień mnie czeka, trzeba przyznać. Nie będzie aż tyle zwiedzania, bo powiem wam, że w tym tygodniu zobaczyłem chyba już większość atrakcji, <laughs> jakie tutaj są w Rio. Także nie wiem, co ja będę wam teraz kręcił. <laughs> Nie no, myślę, że Jezus coś dla mnie wymyśli na pewno fajnego. Razem z Bellą. Dzisiaj w ogóle wieczorem też mamy gdzieś jechać. Ale szczerze chyba ja nie jadę, bo mi się nie chce. Jestem taki zmęczony. Muszę po prostu jechać do domu, włączyć sobie Netflixa, poleżeć, pooglądać jakiś serial. I tak skończyć dzisiejszy dzień. Jest niedziela. Wy to zobaczycie w poniedziałek. W przyszłym tygodniu planowałem gdzieś jechać, ale troszkę zmieniłem plany, bo zapomniałem, że mam urodziny. <laughs> trzydzieste drugie, jakby ktoś pytał. Czuję się na dwadzieścia pięć. Cały czas. I w głowie też mam tyle. <laughs> Cały czas mi to mama powtarza. Ale co poradzić. No, a za dwa tygodnie prawdopodobnie wycieczka do São Paulo. O ile wszystko wyjdzie po mojej myśli. Ale tak jak wam mówiłem, jak przyjechałem tutaj, w tygodniu jestem tu, zostaję w Rio, oczywiście trenuję mocno. Eee, może jeszcze nie w tym tygodniu, ale od przyszłego tygodnia jest już plan robić o, po dziesięć jednostek treningowych, czyli dwa razy w tygodniu, pięć razy w tygodniu po dwie jednostki. W tym tygodniu zrobię około siedmiu, może ośmiu z bieganiem, jak się uda. Bo nie mogę się zajeżdżać na początku, wiecie jak jest. Lepiej pomalutku, ale z głową. Najważniejsze. Niebo zaczyna się już robić fajne. No, a w weekendy po prostu jeżdżę i zwiedzam. I taki jest plan. Nie mogę być w samym Rio tylko, no bo tu się kończą już możliwości. Dostałem jeszcze propozycję od dwóch Polaków, żeby pojechać na taki sławny wodospad. Yy, taki on jest przy granicy z Argentyną. Nie pamiętam teraz nazwy, ale tam prawdopodobnie też się wybiorę. Miałem go zobaczyć od strony Argentyny, a może zobaczę od tej, a później jak będę w Argentynie, to jeszcze od drugiej. Myślę, że jakoś tak to zrobimy. Tutaj chyba była stacja tego tramwaja. Tramwaja albo jest dalej. Zaraz obadam. Bilet za dwie dyszki. Z jakieś, nie wiem, czternaście złotych. Ale chyba jeździ cały czas. Nie wiem. O, tam jest jeszcze fajny widok, to pójdę tam zobaczyć.
Coś się odwaliło u mnie na dzielni. Karetka, policja. Druga policja, trzecia policja. Ciekawe, zaraz zobaczymy co. A, autobus kogoś potrącił. I to tak chyba mocno, bo rozwalona szyba. Na sam koniec chciałem Wam życzyć miłego tygodnia, żeby wszystko było dobrze, żeby się układało. Życzcie mi, żebym nie miał kontuzji żadnej. <laughs> I jeszcze chciałbym rozdać dziesięć koszulek z podróży wojownika, które mi zostały już, nie wiem w sumie jakie rozmiary. Także po prostu dziesięć osób wygra. Wygra, wygra, nie wygra, nie wygra. No po prostu wybiorę dziesięć osób. Piszcie najciekawszy komentarz pod tym filmem. Trzeba po prostu tak. Wchodzicie na Podróże Wojownika na Facebooka, udostępniacie filmik, piszecie jakiś komentarz, zostawiacie lajka. I tyle. Albo tutaj po prostu, no właśnie, tu co możecie zrobić na tym? Dobra, piszcie jakiś najlepszy komentarz, coś, e, coś o serii o Brazylii. Zrobimy tak, że pięć wybiorę z, stąd, czyli z YouTube, a pięć wybiorę z Facebooka. Także do dzieła. Dzięki wielkie jeszcze raz, że jesteście. Za tydzień mam urodziny. <laughs> Pozdrawiam serdecznie, na razie.